Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w 27 odcinku z serii Planet Zoo Franczyza i jakoś tutaj pochmurno, mgliście i tak dziwnie. Chyba będziemy mieć zimę zaraz, bo zawsze, no właśnie, ta będzie zima. A, no i właśnie, słuchajcie, postawiłam nowe wejście i ono tutaj jest, ale ono tutaj nie zostanie. To jest tylko tak chwilowo, żeby zobaczyć, czy uda mi się rozładować. Matko, jak jest paskudnie. <laughs> Ta mgła mnie strasznie wkurza zawsze. Żeby zobaczyć, czy uda mi się rozładować ten problem tutaj. I jeśli mi się uda, no to ja sobie tutaj gdzieś wyznaczę jakiś teren pod wejście i jakoś to ładnie zagospodaruję, więc to jest takie chwilowe, tutaj stoi machnięte, a żeby było. I co ja tu jeszcze zrobiłam? Zrobiłam strefę właśnie z restauracjami tu przy niedźwiadkach. Ona jest bardziej prosta niż ta restauracyjna strefa leśna, którą odwaliliśmy tutaj. No tutaj to się działo, szał, ciał i w ogóle. Nie wiem, czy pamiętacie, jak nie pamiętacie, no to speed build z tej strefy właśnie restauracyjnej, leśnej też jest na kanale. Także tam Was zapraszam, a tutaj dzieje się zdecydowanie mniej, chociaż też jest podobny właśnie górski, taki leśny klimacik, ale to jest zdecydowanie bardziej proste i goście mają właśnie łatwy, szybki dostęp do tego miejsca, schodząc z tej głównej ścieżki. Puścimy sobie czas. Aha, śnieg, super i zaraz się zaczną problemy. No my, wiedziałam po prostu, zwierzę przebywa w środowisku o złych warunkach, dobrostan, wybieg, o co wam chodzi tutaj? Czekajcie, zerknę tylko, o której zaczęłam nagrywać. Dobra, mniej więcej wiem. I zaraz wam pokażę jeszcze, jakie tutaj nowości dodałam, tylko niech mi ta zima przeleci. Temperatura, no właśnie, i tu będzie zimno, prawda? Temperatura, gdzie tutaj jest ten wskaźnik? Tu jest ten wskaźnik. I komu tu było zimno? Tobie było zimno. Gdzie ty dokładnie jesteś? Jak ja mogę sobie na ciebie... Aha, tu jesteś. Bo tutaj w wodzie nie mamy grzejnika. A jak dać grzejnik do wody? W sensie to nie powinno i wodę obejmować? Dziwne. Gdzie są grzejniki tutaj? Halo, grzejniczki, gdzie jesteście? Wydaje mi się, że to powinno normalnie i wodę objąć. Ale nie wiem czemu tu mi właśnie nie obejmuje. Chodź, przeniosę cię, bo ty mi zaraz zamarzniesz. Dobra, przeniosłam nam zwierzaka. Jeszcze tutaj też jest chłodno i szukam tych moich... A, dobrze, są klimatyzatory. Zobaczymy, czy jak ustawię w wodzie, to to mi trochę podgrzeje temperaturę wody. Chyba nie. Flaming różowy wkrótce będzie się parzyć. No dobrze, cieszę się. Zwierzę nie przebywa w środowisku, no to niech wyłażą mi z tej wody. Nie wiem właśnie, co z tą wodą. Jak wiecie, jak podnieść temperaturę wody, to dajcie proszę znać, bo mi te zwierzęta wszystkie zaraz będą krzyczeć, że im źle.
Tururururu, lubię tę muzyczkę. Dobra, zamknę sobie może... O Jezu, gdzie ja jestem? Pod wodą. I zobaczmy, czy jeszcze gdzieś coś się będzie działo. No tutaj u nich niski dobrostan, niski dobrostan, ale to niech one mi nie włażą po prostu do wody. I co? Zaraz ta zima powinna przelecieć i pokażę Wam wtedy. A w sumie jak mamy zimę, to możemy z tego skorzystać i możemy się przespacerować właśnie po tych takich fajnych zimowych, górskich wybiegach. Zobaczyć, jak zwierzęta sobie właśnie radzą zimą tutaj. Ale jesteście piękne wilcury. Kiedyś chciałabym zrobić takie zoo w pełni zimowe. Myślę, że to też mogłoby ładnie wyglądać, chociaż wtedy cała roślinność jest też właśnie przykryta. O, przyszedł nasz niedźwiadek śniegiem i nie ma już takiego klimatu. Słuchajcie, on w poprzednim odcinku, Gris, tak, pokażę Wam na koniec, jakie imionka dałam zwierzakom, bo już pozmieniałam zwierzakom imionka zgodnie z Waszymi tutaj komentarzami pod poprzednim odcinkiem. I jeszcze raz właśnie też przypominam, że jeśli chcecie, żebym nazwała jakieś zwierzę Waszym imieniem, to możecie pisać w komentarzu propozycję imienia i właśnie dla jakiego zwierzaka ma być to imię. I zawsze proszę piszcie pod najbardziej aktualnym odcinkiem, bo ja właśnie zawsze sprawdzam te najbardziej aktualne odcinki. Wow, ale jesteś słodki. I właśnie chciałam Wam pokazać, że oberwał od swojej samicy w poprzednim odcinku, dostał łomot i przyszedł po niego weterynarz i zabrał go, ale widzę, że chyba całkowicie go nie uleczył. Niby jest zdrowy, niby tutaj mu nic nie jest, ale dobrostan ma 97, ale mimo wszystko widziałam, że tam jakieś ranki miał. I goście mi przychodzą tutaj na tę moją piękną platformę. Z tą platformą miałam problem. W ogóle zapomniałam, że ja Wam miałam zrobić live'a i że mieliśmy dokończyć tutaj to na live'ie przed tym odcinkiem. I kończyłam w końcu sama przed właśnie nagrywaniem i wyszło mi coś dziwnego. Znaczy dziwnego, to nie jest to, co ja chciałam zrobić tutaj, teraz to możecie zobaczyć, bo ten dach miał być położony właśnie pod kątem, tak samo jak idą te belki. Ale nie mogłam tego zrobić. Tych dachów nie da się przekręcać, właśnie nie da się tak ustawiać pod kątem. Można je tylko przekręcać na danej płaszczyźnie, tak jak sobie leżą, ale nie mogę zmieniać ich kąta położenia, więc to mi bardzo dużo utrudniło. Chyba że może jest jakiś sposób, a ja po prostu nie potrafię tego zrobić, nie wiem. Jeżeli wiecie, jak właśnie zmienić i położyć ten dach pod kątem, to bardzo Was proszę, napiszcie mi to w komentarzach, bo ja kombinowałam, żeby to tutaj jak najlepiej mimo wszystko wyglądało, ale to nie jest to, co ja chciałam wcześniej uzyskać. No ale okej, mają platformę, jest zadaszona, mogą się tutaj schować, jak im tu będzie zimno. Widzę, że chyba korzystają właśnie, super, bardzo mnie to cieszy, że zaczęli korzystać z tej części. Będą przychodzić tutaj też do tych sklepików. Jak wam zimno, to trzeba było się cieplej ubrać. Ludzie, zima jest. To co, wy idziecie do zoo nieubrani? Wiedząc, że jest zima? Nie wiem, jacyś tacy mało kumaci ci goście.
Tylko pocierają łapki i trzęsą się z zimna, a nie ogarnęli sobie, że przecież śnieg pada na zewnątrz, jak wychodzili z domu. Dobra, koniec tutaj moich <laughs> monologów na temat nieogarniętych gości. Zobaczymy, co się dzieje. Nie odwiedzając... A czemu mi to poznikało? Uszkodzony automat, świetnie, tu cały czas się coś psuje, ja tego nie ogarniam. Kolejny uszkodzony automat i... Aha, to wiemy o tym, tak, to o tym wiemy. Więc to mamy z głowy. Zima przeszła pięknie, cudnie. Wkrótce osiągnie dojrzałość. To może ja bym, wiecie co, tym flamingom, ja bym chyba dała antykoncepcję, bo ich jest bardzo dużo i one mi się zaczną wsobnie parzyć. Dobra, gatunek dowolne i ja chcę flamingi różowe, moje flamingi różowe, proszę bardzo, są flamingi. I ja chcę tylko te, które są na wybiegu. Tak, dokładnie. OMG, naprawdę? Nie, to się nie dzieje, nie. <gasps> Ile ich tu, czy one nie mają zbyt dużej grupy społecznej? <laughs> Ile ich tutaj jest? Ile ja tego tu mam? Masakra! Ja nawet nie wiedziałam, że ich jest tutaj aż tyle. 40 flamingów! <gasps> Dobra, to chyba jednak nie jestem w stanie ogarnąć tego ich rozmnażania i które z kim i jak, bo za dużo ich tutaj <laughs> i nie dojdę raczej, kto miałby być rodzicem i kto jest od wsobnego. Ale przy nich też mi nigdy nie krzyczało, że będą się wsobnie parzyć, więc może gra do ptaków tego nie bierze pod uwagę, nie wiem. Puścimy sobie czas, popatrzymy sobie na flamingi. Mamy tutaj dwa właśnie te młode. Jaka jest wasza maksymalna grupa społeczna? W ogóle, czy wam jest dobrze, jeśli chodzi tutaj o przestrzeń? Bo ten wybieg był bardzo duży, ale was jest też już bardzo dużo. Trwałe schronienie. Brakuje wam trochę, ale macie tutaj tę grotę, więc nie wiem, czemu krzyczycie, że wam brakuje trwałego schronienia, jak tam z tego nie korzystacie. Teren 89%, macie aż nadto. To czemu tylko 89%? Też nie ogarniam, czemu nie 100%. I chcę zobaczyć waszą grupę społeczną, bo nie pamiętam, ile wy mogłyście mieć. Wow, naprawdę? Do 500 okazów na jednym wybiegu? <laughs> Dobra, czyli w sumie ja nawet nie jestem w 10% tego, co tutaj może się dziać na tym wybiegu z flamingami. Myślę, że jak będziemy mieć około stówki, to się w takim razie zatrzymamy, bo stówka to i tak będzie sporo. Chyba że mi wcześniej zacznie krzyczeć, że mają za mało miejsca. Ale no pięknie te stada wyglądają, jak jest ich tak dużo. Tutaj jest dużo, tutaj sobie pływa też dużo flamingów, tam dalej sobie też spacerują, też pływają. No jest ich naprawdę sporo na tym wybiegu. 40 to już naprawdę ładna liczba. Dobra, zobaczymy, co się jeszcze dzieje. Jakie zwierzaki? Żółw olbrzymi jest zestresowany. Co ja ci poradzę? No to się schowaj, kolego. Masz trwałe schronienie.
Nie powinieneś być zestresowany, nie wiem, o co ci chodzi. Teraz już niby nie jesteś. No i jeszcze jedna rzecz, którą wam chciałam bardzo, bardzo pokazać. To słuchajcie, ja się nie szczaiłam. Ja tak długo polowałam na brązową lamę. Gdzie są te moje lamy? Bo już się tutaj nie mogę odnaleźć. To są lamy. Tak długo polowałam na brązową lamę i zupełnie się nie zorientowałam, że mi się taka urodziła. I dzisiaj jak właśnie szukałam... Aha, dobra, już mi się lamcia zblokowała, przenieś. O, możecie zobaczyć kolejne nowe imię. Proszę bardzo. I dzisiaj właśnie jak ogarniałam zoo przed nagraniem, to znalazłam to cudo. Crispy się nazywa i mamy brązową lamcię. Ale to jest słodziutkie maleństwo. Ojejku. Uwielbiam te zwierzaki. I mamy jeszcze jedną, którą ja kupiłam za 10 tysięcy listków. Tak, 10 tysięcy listków, bo tak bardzo chciałam mieć brązową lamę, która mi się właśnie urodziła. No ale nieważne. Jak ona mi dorośnie, to ja ją sobie schowam do magazynu i jak będę mieć brązowego samca, bo ta druga brązowa lama, która jest też w magazynie, ona jest samicą. A jak będę mieć już brązowego samca, to sobie wtedy wrzucę też tą dwójkę, te dwie samice Crispy i tamtą, którą kupiliśmy na wybieg i zrobimy taką wymianę, bo teraz mamy mieszane lamy w różnym kolorze, takie bardziej centkowane, jaśniejsze. Nie wiem, one mi się zawsze kojarzą z sernikiem trójczekoladowym. Nie wiem, czy kojarzycie takie ciasto. Robi się chyba coś jak sernik na zimno, ale miesza się warstwy, biała czekolada, mleczna czekolada chyba i gorzka czekolada. No i one, jak na nie patrzę, to mi się kojarzą z sernikiem. Dlatego jedna z nich się w sumie nazywa właśnie sernik, ale nie pamiętam która. O, tutaj macie sernika, proszę. <laughs> Ojejku, jaki ty jesteś podrapany, serniczku. Serniczko, bo ty jesteś kobietą. Chyba tutaj niezłe fajty odchodzą, co? Jak ja nie patrzę. Tak mi się wydaje. Ty nie jesteś podrapany, nie, ty nie. O, a jedna się skitrała w domku. Cieszy mnie zawsze bardzo, jak widzę, że one korzystają z tych budynków. O, te budynki nie są jakieś wysokich lotów, ale korzystają, więc to mnie zawsze bardzo cieszy. Pada deszcz. I o co chodzi ze zwierzętami? Żółwie są zestresowane. No i co ja wam mogę na to poradzić, jak wy jesteście żółwiki zestresowane? Tu wszędzie jest lustro weneckie, więc nie powinnyście się stresować. Nie wiem, jak to rozwiązać, żebyście... A jejku, ile was tutaj? Ojej, społeczne, za dużo was! <laughs> Grupa społeczna. A nie, w sumie nie jest was za dużo. Stres po prostu. Zwierzę próbuje się ukryć. Może powinnam jeszcze gdzieś postawić coś takiego zadaszonego, żeby te moje żółwie mogły się lepiej chować, bo goście mi tutaj naprawdę no, napierają jak szaleni do tego korytarza i oglądają mi te żółwie. Tu wcześniej było przejście, ale oni mi się strasznie blokowali, więc zabudowałam to przejście i mogą sobie wejść, ale muszą też wyjść. W sumie nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo jak wychodzą, to też mi się blokują i właśnie blokują tych nowych gości, którzy wchodzą, no ale Póki mi się ten problem tutaj nie rozwiąże, to kolejnymi się zajmować nie będę. Zobaczymy. Mam nadzieję, że właśnie przez to, że tam zrobiłam nowe wejście, to będzie ich tutaj mniej napływać. Naprawdę mam taką nadzieję, bo to, co się tutaj dzieje, to ja po prostu zaraz oszaleję i rymy muszą być bez odcinka, bez rymów odcinka nie ma. Ach, dobra, żółwie sobie poradzą, stres to nie jest jakiś wielki problem. Centrum informacyjne, obiekt bez zasilania. Czemu? Czemu tak? Przecież to mi pokrywało. Ej, no nie, ja chcę, żeby tutaj ktoś pracował. To mi się bardzo nie podoba. Chyba będę musiała zrobić nowy prąd gdzieś tam z tyłu, co mi się właśnie bardzo nie podoba. Bo będę musiała też ścieżkę wtedy pociągnąć i tak sobie rozmawiam właśnie sama ze sobą. A jakbym na przykład, bo to jest prąd, prawda? Ten prąd przerzuciła na tę stronę. To czy on mi się nie będzie jakoś bardziej rozlewać? Będzie i teraz powinien działać. I jaki będzie mieć zasięg na gości? Nie będzie dotykać gości. Goście nie będą tutaj dotknięci tym złym wpływem transformatora, więc idealnie. Powinno to teraz tu przyjść. Brak sprzedawcy. Aha, brak sprzedawcy jeszcze. Dobra, no to skoro mamy tak dużo tych budynków, to ja chcę sobie też zatrudnić kilku nowych sprzedawców, bo obawiam się, że oni mogą mi właśnie nie obsługiwać wszystkiego, więc kilku sobie zatrudniłam. Tutaj obok właśnie będą mieć... Aha, tu jest ten mały punkt. Kurczę, a teraz się zastanawiam, czy nie powinnam im dać większego tego centrum odpoczynku dla pracowników. Nie wiem, jak to się nazywa poprawnie. A właśnie, chyba nigdy Wam nie pokazywałam. Zobaczcie te budynki w środku. Ja dopiero ostatnio odkryłam, że pracownicy jak robią jedzenie dla zwierząt, to faktycznie przychodzą tutaj do środka, siekają sobie na tych blatach. No to wygląda wręcz przekosmicznie. A ja tego wcześniej nigdy nie ogarnęłam. Myślałam, że oni tam wchodzą, znikają i wiecie, że to jest taka królicza nora jak w Simsach. A nie, oni tu faktycznie przychodzą, korzystają z tego. No mega, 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 mega. Musimy właśnie, muszę Wam kiedyś pokazać, jak któryś tu będzie, jak oni z tego działają. Tutaj niby jest warsztat i chyba im właśnie zrobię jeszcze jedną właśnie tą strefę do odpoczynku. Strefę, nie strefę, tylko budynek, co ja mam z tymi strefami, bo myślałam już też, że musimy zrobić strefę na niedźwiadki. No ale dobra, który to był dla personelu, nie do odpoczynku, znaczy do odpoczynku, matko, jak ja dzisiaj się syplenię. Bredzę 3 po 3. Dobra, mamy małe pomieszczenie socjalne i mamy duże pomieszczenie socjalne i ja chyba wezmę to duże pomieszczenie socjalne.
Bo wydaje mi się, że będą mi tutaj nadciągać jak szaleni do tej części. Tylko gdzie to wkitrać? Jak? Żeby to mi się pięknie połączyło. Gdzie tu jest w ogóle wejście? A tu jest wejście, dobra. To zrobimy sobie to w ten sposób. A mogę to tutaj umieścić? Mogę, oczywiście, że mogę. Proszę bardzo, to będzie to w ten sposób ogarnięte. To sobie jeszcze kiedyś też przerobimy, myślę, bo to jest na razie robione tak na szybko, żeby po prostu zaspokoić potrzeby też pracowników. A jak będziemy przebudowywać też wejście do zoo, to ogarniemy z boku gdzieś właśnie taką część dla pracowników. I co ja jeszcze chciałam? A chciałam się w te strefy pobawić. Nie tutaj, tylko w zoo. Strefy robocze. I chcę dodać sobie do wszystko te nowe budynki, które postawiłam, bo one są właśnie niedodane. Zaraz sobie to dodamy do wszystko. Tutaj mamy jeden, drugi, tu są jeszcze też automaty. Automaty? Nie, bankomaty, matko. Jak ja przekręcam dzisiaj wszystko. I dodajemy sobie wszystkie sklepiki. Tu. Podoba mi się taki zamysł właśnie na robienie w tej części leśnej polany i wtedy na tej polanie znajdują się sklepiki. Tak samo niby trochę jak tutaj, ale mimo wszystko w tej właśnie pierwszej części leśnej, ale mimo wszystko właśnie tak lekko zminimalizowałam sobie ten obszar i bardziej zbiłam w jednym miejscu te budynki. Dobra, mamy strefę, mamy dodane do strefy wszystko, ale ja chcę to jeszcze dodać do niedźwiadków, bo potrzebuję nowej strefy na niedźwiedzie. No i dobra, robimy sobie kolejną strefę. Właśnie chyba ostatnio troszkę sobie zapomniałam o <laughs> robieniu tych stref. Dobra, dodajemy niedźwiedzie oczywiście i dodajemy ten budynek, ten budynek. Coś jeszcze? Bo tutaj jest budynek dozorcy i tu jest budynek do odpoczynku dla nich. I to chyba tyle. A i warsztat w sumie mogłabym jeszcze dodać. Warsztat to też w sumie mogę dodać. Jakby była jakaś kolejka, to niech będzie. A czemu ten jest tylko w tej strefie roboczej? To on się nie zapisał do strefy wszystko. No pięknie, dobra. I nazwiemy sobie tę strefę niedźwiedzie. Pięknie. I zaraz wyznaczymy też pracowników, którzy będą do tej strefy przypisani. Tylko ja chciałabym sobie teraz... Gdzie są te moje niedźwiedzie? Wszystko, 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 wszystko. Halo, gdzie są te niedźwiedzie? Dobra, są. Mamy dwa budynki i dwa pomieszczenia socjalne, okej. A to nie dodałam... Czekajcie, nie dodałam tego warsztatu w końcu? Nie, no dodałam. Warsztat, aha, dobra, bo to się liczy osobno. Nieważne, dobra, ogarnęłam. I jeszcze strefa wszystko, edytuj. I czemu nie dodałam tego dużego budynku? Czemu to mi się nie zapisało? Halo!
Przecież ja to wszystko klikałam. Ej, jakie zepsute. Nieładnie, no proszę bardzo. Dobra, prawie. I zaraz jeszcze tych pracowników też przypiszemy do strefy wszystko. Tururururururu. Dobra. No i teraz to się powinno zapisać, tak? Dlatego ja zawsze sprawdzam, znaczy zawsze, no staram się zawsze sprawdzić, czy to mi się wszystko pozapisywało. Tak, okej, dobra, to się pozapisywało i teraz chcę jeszcze pracowników przydzielić. Ojej, ci moi nowi właśnie sklepikarze. Tak, to jesteś ty? Nie, ty nie jesteś nowy, bo ciebie mogę wysłać na szkolenie. To przy okazji sobie wszystkich, których mogę wysłać na szkolenie, to wyślę. Ciebie nie mogę, ale ciebie już będę mogła. Żebyście byli bardziej wyszkoleni. A co, a jak mogę zainwestować w pracowników? Odznacz kasy mam tutaj sporo, więc mogę sobie na to pozwolić. I teraz tak, ty jesteś w żadnej strefie roboczej, więc ja bym ciebie przypisała do strefy może niedźwiedzie. I jeszcze potrzebuję, bo ja wzięłam tego, co miał miotełkę przy sobie. Aha, i potrzebuję właśnie, jeszcze tego potrzebuję, żeby wrzucić też do niedźwiadków. Wydaje mi się, że gdzieś brakuje na jeszcze jakiś wybieg strefy osobnej, więc będę musiała sobie to przejrzeć, ale to już może po nagraniu. I jeszcze kogoś? Nie, no dobra, mamy dwóch pracowników, bo zazwyczaj chyba daję po dwóch pracowników, łuskowce. Tak, dwóch pracowników. Tu czasami gdzieś jak były podwójne, to chyba dawałam po trzech. Tu jest niby czterech. Aha, bo tutaj były mrówkojady i tapiry. No właśnie, dlatego jest czterech pracowników. A niedźwiedzie będą mieć dwóch pracowników, więc chyba wszystko ogarnięte. I jeszcze chciałabym tych sklepikarzy wrzucić do strefy wszystko. Wszystko, żeby oni mi się później jakoś dziwnie nie błąkali, więc kilku na pewno możemy sobie przerzucić i kilku zostawimy takich bez strefy. I pomyślałam sobie, że zatrudnię chyba jeszcze jedną ochronę. Matko, niech ten deszcz przestanie padać. I jeszcze jednego technika, albo techników może nawet dwóch, żeby mi wszystko pięknie śmigało. I jeszcze jedną ochronę zatrudnimy i pójdziemy w ten marketing też trochę, bo już miałam ostatnio z wami to ogarnąć i tego nie ogarnęłam. Gdzie jest ochrona tutaj? To weźmiemy sobie dwóch strażników, tylko ich na razie przypisywać nie będę nigdzie. Jak później będziemy zatrudniać nowych, to najwyżej wtedy przypiszę też nowych. A wiecie co? Ja bym jeszcze dała opiekuna, bo oni sprzątają, prawda? Sprzątają te uliczki, opróżniają kosze na śmieci, a tutaj tego będzie sporo, tego wszystkiego nowego, więc dam też dwóch nowych sprzątających pracowników. O, no i to mi się podoba. Jak tutaj dałam nowe wejście, to od razu jest tutaj więcej gości.
Zwierzę umarło. Kto mi umarł? Laki. O nie, Lakuś, jak mi przykro, że umarłeś. O, wilczka jednego teraz mieć nie będziemy. Moja składnia niczym u mistrza Jody. Czy ty już odszedłeś? Bo nie wiem, czy wzywać weterynarza. Badania. Ukończyły nam się jakieś badania. Czy całkowicie? Tak, całkowicie na tapira panamskiego, więc możemy sobie puścić teraz na niedźwiadki. Myślę, że to jest dobry pomysł. One są nowe właśnie w zoo. I na bizony sobie zaraz skończymy. I chciałam jeszcze z wami zrobić, co ja dzisiaj chciałam jeszcze z wami zrobić, ten marketing. Puścimy sobie czas, zobaczymy, czy tu będzie faktycznie teraz więcej gości. Mam nadzieję, że będzie. Chodzi ich tutaj trochę. I jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, matko, niech to przestanie padać, <laughs> to tutaj też właśnie zrobiliśmy rzekę i wyznaczyliśmy mniej więcej teren pod kolejne wybiegi. Niech przestanie padać. Dziękuję, słońce wzeszło, zeszło. <laughs> Słońce wyszło, deszcz przestał lać, bardzo mnie to cieszy. Goście mi tutaj łażą. O, parasolki macie chyba. A, bo ja w ogóle zapomniałam o tych sklepach z pamiątkami, ale to jak będziemy robić wejście, bo tutaj zrobiłam tylko taką część jedzeniową, tutaj dałam informacje i tu jeszcze łazienki, bo też w poprzednim odcinku jakiś mi tutaj gość biegał, że siusiu, siusiu i nie mógł się załatwić, więc albo kupa, no w każdym razie szukał toalety i nie miał gdzie zrobić, więc pewnie musiał skończyć w krzakach, no to postawiłam właśnie te toalety, żeby nie musieli skakać w krzaki. A jak będziemy robić wejście, to wtedy zrobimy sobie też jeszcze sklepiki z pamiątkami. Tak się zastanawiam, czy nie zrobić wejścia na jakimś wzgórzu, czy nie machnąć właśnie tutaj wzgórza i nie zrobić wejścia po schodkach, gdzieś takiego jakiegoś bardziej krętego. Dajcie znać, co o tym myślicie. Myślę, że to fajnie by wyglądało. O, mogę Wam jeszcze pokazać teraz właśnie ten taras widokowy przy lepszym świetle. No, takie to trochę kombinowane, ale mam nadzieję, że Wam się podoba. Oświetlone są ławeczki, jest dobrze widać zwierzęta stąd, także generalnie pełni rolę, jaką pełnić miało, ale nie wygląda do końca tak, jak ja sobie tam zaplanowałam. Ojej, no jak mnie to cieszy, jakich jest tutaj tyle i oglądają sobie nasze piękne niedźwiadki. Widzicie coś? Może kliknę na nich, żeby zobaczyć, jakie oni mają komentarze. Łódź rzeczna wygląda obiecująco, muszę to wypróbować. WC25 kosztuje aż tyle, to oburzające. No to idź w krzaki jak za drogo. Czego marudzisz? Nie dość, że masz toaletę, którą sprzątają, to jeszcze marudzisz, że za drogo. O, matko, jakie one są piękne, jakie one są śliczne.
Ach, uwielbiam. Dobra, kochani, pokażę Wam teraz właśnie imionka dla wszystkich zwierzaków, które proponowaliście mi w poprzednim odcinku. Jak już jesteśmy przy niedźwiadkach, to zaczniemy sobie właśnie od nich i piękne nowe imię dla pięknej, nowej, białej niedźwiedzicy to Stalactic. Pozdrawiam Cię, kochana, serdecznie. Myślę, że idealnie Twoje imię, właśnie Twój pseudonim pasuje do tej cudownej, pięknej istoty. I kolejne imię dla niedźwiadka to Gris, również bardzo fajne, idealne właśnie dla niedźwiedzia grizzly. O, jakie one są urocze, o, jakie one są urocze. Biedny, no strasznie cię ta twoja kobieta potraktowała, strasznie jesteś podrapany, biedaku ty. Chyba musiałeś jej mocno podpaść. I kolejne dwa imiona, tym razem od Agatki, buziaczki, Agatka dla Ciebie. Imiona są super, Laki dla chłopca, jaki słodziak się tutaj wyleguje na sianku. Lakuś, jak Ci się podoba Twoje <laughs> nowe imię? Uśmiech ma od ucha do ucha, słuchajcie, nawet jak śpi. Myślę, że z nowego imienia jest bardzo zadowolony. I jeszcze jedno nowe imię tutaj właśnie też dla lamek, bo Agata zaproponowała właśnie imiona dla pary. To poczekajcie, muszę teraz ją odnaleźć, bo tutaj dla samicy... O, Kiki! Urocze, mega, mega urocze. Kiki sobie pływa, to jest właśnie samica Lakiego, więc takie to oto dwa cudeńka mają nowe imionka i za chwilę pojawią się scenki właśnie z różnych wybiegów, także jeszcze nie wyłączajcie, a ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam do komentowania, łapkowania i subskrybowania. Dzięki, no i cześć! Serdecznie dziękuję za wsparcie mojego kanału.